Tak odpoczywa Michał Szpak, jego przyjaciele są na niego źli. Pieniądze nie decydują. Michał Szpak, artysta od lat obecny na polskiej scenie muzycznej, znany jest nie tylko z niezwykłego głosu i scenicznej ekspresji, ale również z niezależnego podejścia do życia. Równie swobodnie, jak z modą czy muzyką, obchodzi się z planowaniem wypoczynku. To, co powiedział nam o swoim stylu podróżowania, mocno zaskakuje. Choć w jego mediach społecznościowych nie brakuje relacji z podróży, sam przyznaje, że jego wyjazdy są niemal zawsze spontaniczne. Moi przyjaciele są na mnie źli, bo oni organizują wszystko pół roku wcześniej, a ja podejmuję decyzję o wyjeździe w dniu wylotu, mówi bez skrępowania. Tłumaczy to swoim charakterem i naturą, która nie znosi sztywnych planów. Uważam, że takie wakacje są najfajniejsze. Wtedy nie wiadomo, czego się spodziewać i to mi odpowiada. Jestem z tym po prostu szczęśliwy, dodaje. Taki sposób podróżowania doskonale pasuje do jego osobowości artystycznej, wolnej, nie poddającej się schematom. Dla Szpaka wypoczynek to nie lista atrakcji do odhaczenia, ale przestrzeń do bycia sobą, łapania chwili i czerpania radości z niespodziewanych zwrotów akcji. Czasem nawet nie dolatuję z przyjaciółmi, tylko dołączam do nich w trakcie. Dla mnie to normalne, mówi z uśmiechem. W jego podejściu najważniejsza jest wolność wyboru i brak presji, bo to właśnie wtedy można naprawdę odpocząć. Michał Szpak nie wydaje fortuny na wakacje. Szpak nie boi się także mówić o kosztach wypoczynku w Polsce. Choć zauważa, że bywają one porównywalne z wyjazdami zagranicznymi, nie uważa, by to miało jakiekolwiek znaczenie. Polska jest pięknym krajem. Jeśli chce się dobrze spędzić czas, to można znaleźć alternatywę. Pieniądze nie decydują o tym, czy wakacje będą udane, przekonuje. Myślnik. Czasem możemy jechać na biwak i nie wydać ani złotówki, a świetnie się bawić, dodaje z przekonaniem Michał Szpak.